Moi kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego godzinę dziewiętnastą dwadzieścia cztery i zapraszam Was na losowanie zwycięzcy na YouTubie. Włączyłam już tutaj stronę, na której będziemy losowali zwycięzcę. Jeżeli chodzi o nagrodę na YouTubie, jeżeli chodzi o nagrodę na Instagramie, to odsyłam Was na Instagram, bo tam będzie losowanie już dotyczące właśnie typowo Instagrama. No i tak, tutaj wchodzimy na filmik dotyczący rozdania, w którym można było wygrać właśnie nagrodę. Ja niestety, ale dwa komentarze musiałam usunąć, dlatego że jeden komentarz był dodany pięćdziesiąt minut temu, a drugi cztery godziny temu. Natomiast y, powód wykasowania tych komentarzy był taki, że były one po czasie. To znaczy można było zgłaszać chęć wzięcia udziału do piątku, do północy i niestety, ale te komentarze, które były po tym czasie, niestety nie mogą brać udziału w tym losowaniu. W każdym razie reszta osób jak najbardziej bierze udział i tutaj sobie szybciutko kopiujemy link do tego filmiku, w którym wyraziliście chęć wzięcia udziału w takim rozdaniu i bez zbędnego przeciągania wklejamy, ładujemy komentarze i uwaga, za chwilę tutaj pokażę Wam się nick osoby, która wygrała i ja tą osobę bym bardzo prosiła, żeby się do mnie odezwała w ciągu trzech dni pod tym właśnie filmem, podając swojego maila i ja się do Ciebie odezwę, żeby po prostu móc uzyskać od Ciebie adres i wysłać nagrodę. I okej, także trzy, dwa, jeden, start. Zwycięzcą zostaje Baxi z wykrzyknikiem. Także serdecznie Ci gratuluję wygranej i czekam oczywiście na komentarz, w którym napiszesz maila i ja się będę mogła do Ciebie odezwać. Także jeżeli chodzi o wygraną na YouTubie, to mamy zwycięzcę. Jeżeli chodzi o wygraną na Instagramie, to losowanie odbędzie się na Instagramie. Także pozdrawiam bardzo serdecznie wszystkie osoby, które brały udział w rozdaniu. Ja ze swojej strony mogę oczywiście obiecać, że to rozdanie nie będzie ostatnie i na moim kanale bardzo często pokazują się rozdania, więc może następnym razem uda się właśnie Tobie. Tym razem wygrywa Baxi. Czekam na kontakt. Buziaki, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Życzę udanego tygodnia zbliżającego się. Buziaki, pa pa!